Daniel! Daniel!
Co?
Gdzie?
Co? Co?
No chodź tu!
Nie, nie idę do ciebie.
Do mnie chodź tu!
Nie idę do ciebie. Przez ciebie się spóźniliśmy tu. Przez ciebie, patrz, ludzie, wszyscy widzą, że się spóźniliśmy. Jeszcze powiedziała, będzie szybciej, to przez Ogrodową w Kielcach pojedziemy. Ja pierdzielę. Przy Ogrodowa tam wykopki będą do października robione. Przecież, dziewczyno, nigdzie nie idziemy.
O!
A jeszcze napakuję tam tych tego, jak potwór z bagien wyłazi.
O!
Ja pierdykam.
O! Daniel! My mamy 30 lat małżeństwa.
I musiałaś przypomnieć o tej tragedii teraz. Tak musiałaś. A ta impreza się szykowała fajna. A nie, o, powiedziała co wiedziała. A, daj spokój. Jestem hard.
Ilonku, Ilonku, chodź tu do mnie.
Nie idę do ciebie.
Czas leczy rany.
A u mnie to się 30 lat babrze.
Chodź tu do mnie w tej chwili.
Nie idę do ciebie.
Chodź tu do mnie, łosiu.
<laughs> Patrz, jaki hardy jestem. Ja mam bramkę, tutaj pan nie będzie bronił.
Tak, taki hardy, taki cwaniak teraz.
No.
A nie pamiętasz już, jak mnie podrywałeś?
Ja!
Tak za mną latał.
O, ja!
Podrywałeś mnie.
I co jeszcze? Co ci mówiłem pewnie, jak cię podrywałem. Co?
No, że jestem ładna, że jestem fajna, że jestem taka w sam raz,
No kurde. A przestań się, proszę.
że jestem taka i do tanca, i do różańca.
A przestań, to jest Elżbietka.
Mówiłeś takie rzeczy naprawdę.
Elżbietka, po 8 piwach i pod słońce każdy jest ładny.
Ja ci, Daniel, tylko przypominam, że my już jesteśmy małżeństwem, więc ty mi się kiedyś oświadczyłeś.
Ja? To ty naciskałaś na ślub!
Ja?
No sama mówiłaś, ja przed ślubem mówiłem, czekaj, Elżbietka, wstrzymajmy się, poznajmy się, chociaż tydzień ze sobą pochodźmy, cokolwiek porobmy, a ty nie, w panice. Nie, nie, Daniel, Elcia już ty, już ma męża, Karolinka już ma męża, tylko ja, stara dupa samotna. Tak krzyczałaś. Mówiłaś, chodź, Danielku, do łóżka, prześpimy się z tematem.
Ja nie?
Tak mówiłaś. Przecież ty się oświadczałaś przecież.
Ta ja się oświadczałam.
Ta, jeszcze przy tym klęczałaś. O.
Daniel, chyba mylisz uroczystości.
No. <laughs> Przestań, Elżbieta.
A ja jestem jeszcze bardzo atrakcyjna.
No. Proszę.
I na mnie to by jeszcze... Wiesz, kto by na mnie poleciał?
Kto? Kto?
Adam Zdrójkowski by na mnie poleciał.
Ten?
Tak!
Elżbietka! On by na ciebie poleciał, jakby na schodach potknął! A to i tak w locie by cię ominął. No.
Daniel, przestań!
Proszę.
Zawsze miałam powodzenie.
Elżbietka, ty nie miałaś powodzenia, tylko ty miałaś powikłania, <laughs> Elżbietka. Ci się to myli wszystko. Dobra, Elżbietka, ludzie patrzą, taką wiochę robimy. Nie kłóćmy się już, dobra, nie kłóćmy, spokojnie, no.
Dobra, nie kłóćmy się już.
No.
Pajacu jeden.
Oj, wyszło. Ja tu z ręką pokoju, a tu jeb od razu w łapę. Wiesz co, Elżbietka, my się możemy kłócić, ale my się zawsze pogodzimy, bo jedna prawda jest najprawdziwsza, Elżbietka. Ty jesteś taka zaraza, Elżbietka. Ty jesteś taka zaraza, że ja cię pędzę.
Tak nie myśli naprawdę.
Ale ty musisz mi to przyznać, Elżbietka, ty jesteś taka zaraza, że COVID minie, a ty zostaniesz.
Jaka?
No. Taka zaraza jesteś. Idę, Elżbietka, idę się piwa na...
Ja znajdę cię.
Przestań, idź tam.